Herbatka gotowa.
Herbata dobra.
Herbata dobra.
Bedouin whisky.
Beduińska.
Bedouin whisky.
Beduin whisky, okej. My tu sobie herbatkę pijemy, a słońce już prawie za horyzontem. Głupio byłoby przegapić zachód słońca, prawda? Przyjechać na Wadi Rum po to, żeby to sfilmować i w ostatnim momencie nie zauważyć tego momentu, kiedy słońce zachodzi za góry. Taka prozaiczna rzecz jak zachód słońca. Każdego dnia to przecież obserwujemy. Zobaczcie, ludzie tutaj specjalnie przyjeżdżają po to, żeby taki zachód słońca oglądać. Tam pod tymi skałami jest więcej i samochodów, i osób. Zobaczcie, tutaj jest parking. Myślę, że zupełnie spokojnie mógłbym naliczyć dwadzieścia samochodów. W każdym przyjeżdża po kilka osób. Ponad setka osób w tej chwili tutaj jest. I to są już naprawdę chwile. Myślę, że od takiego pełnego zachodu, za tę górę oczywiście, to dzielą nas minuty, może nawet sekundy, może nawet sekundy. No zobaczmy.